Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z na kanale. To jest kolejny mecz z Danielixem.
Jeden leży.
<laughs> Chciałem w aparty skoczyć, ale dobra, nieważne. Dobra, pit jest, widzę.
Pit, pit. Biję od góry.
Okej.
Skos. Nice. Teraz T-bag.
Nie potrafiłem go w głowę, ale to właściwie najmniejszy problem. Ważne, że po prostu jest skill. <laughs> To właśnie było najlepsze przywitanie, słuchaj. Ze mną jest Danielix, a tu jeden leży. O, masz plecy? Dobra, ładnie.
Dobrze. Mam 9 HP i drugi jest też na...
Właśnie widziałem.
Masz pakę planty. Kurde, nice.
Co masz, Galila? To pożyczę sobie go.
No proszę.
<laughs> A jeszcze to twój! <laughs> Nieźle.
No ten no skin jest bardzo ładny.
A, wiesz, teraz to najważniejsze, żeby coś tam...
No i tyły. To wytniemy.
A więc to tak.
Dobra, idę. Przejdę tutaj górą, ale...
To była kiedyś moja broń.
Co, jaka?
SG.
SG?
Mhm. Ale nikogo nie widzę, żeby tutaj ktoś był. Chyba kampią, wiesz?
Pit, pit, pit 1. Teraz ja uciekam.
Okej.
Ja mam 10 HP, lekko obity. Może po głowie, nie wiem.
Mhm. Leży jeden.
Bił.
Leży drugi.
Nice.
Zostało mi 2 AP.
Dobra, w tym meczu. To będziesz teraz w każdym meczu, kiedy wygrywamy, ty kierujesz. Jeśli przegrywamy, ja.
<laughs> No to wychodzi. On ma diadem. Zrobię żeton na operację Broken Fang. Najsik. Jakoś tych operacji teraz nie robiłem za bardzo.
No i dostałem najda. Loa.
Ojej, ponad połowa ci zdjął. 44 masz.
No. Najda dosłownie obok mojego łba wylądował.
Jeden leży, ja mam połowę mniej.
Widzę go tutaj jest. Na tym jest.
Gdzie?
Side, side. Minus 11. Po prawej. No. On uciekł. Nice.
<laughs> Kampił specjalnie tak.
Dasz dropa.
Myślał, że wiesz, tędy przyjdę. A co chcesz? <laughs> Ale skin.
Masz drip. Dostał. Leży.
Drugi jest pit. Jeszcze żyje.
Pit. Dobra.
To.
Ja przechodzę do niego od góry. Oba, wyskoczył mi. No i skąd ma AWP? Dobra, mam minus 34 AWP, więc możesz do niego lecieć. Najgorzej, że walnął minus skopa. Zniszczył moje życie.
Ego. Ja go zaskoczyłem ładnie.
Weźmiesz mi AWP?
Chcesz AWP tą? Czy ja mam zatrzymać?
No.
<laughs>
Ale no.
O, ale mnie zaskoczył. Myślałem, że to ty.
Kurde, tyły mam. Tyły. Się odwróciłem akurat, bo widziałem u ciebie i tyły dostałem. Po lewej będzie. Po lewej mnie zabił.
Mógł iść w aparte już.
Pamiętaj o czasie.
Albo i nie szedł.
A że drugi win? Będzie może.
Gdzie jesteś?
Pewnie kampi w picie.
Może być.
Zgadłem.
Kurde, myślałem, że to on to kurczak.
Bejtują. Pit. Chyba zauważyłem kawałek głowy w picie. Tak patrzyłem na twoje ten i zauważyłem. Zgadłem, że pit? No to co jest? O!
Jak?
Nie no.
Kurde, za mną był.
Ale aby używać tego auto shotguna, to jest. Jestem pro.
Dobra.
Nikt ze mną nie wygra, jak trzymam tą broń w ręku. Jeden dostał dwóch.
Dwóch tam jest?
Jeden dostał dwa.
Nie. U mnie jeden jest.
Najdę. Minus 63.
Minus, a ja tutaj daję mu minus 64.
Ajdź. Dobra, 4 rundy w CT? Może być. Bardzo dużo ugraliśmy jako Terro.
Ale za mało. <laughs> Mogliśmy lepiej to jednak zrobić. No niby nie jest źle, ale zawsze mogło być lepiej.
Dobra, lepiej.
Jakby to na to nie patrzeć.
A zawsze mogło być nic. A więc wiesz, tak samo jak wcześniej. Jeden... O kurde, dwójka są. Wolę mieć Glocka niż uspa.
Drugi od boku.
O czemu nie dostał głowy, no?
Nice try.
Celownik był na jego głowie, a to przeleciało obok.
Valve nie daje wygrać. Znowu.
No. Jeszcze się zablokowałem.
Dobra, jeden malo. No jak on nic nie dostał? Po lewej. Od razu są dwójka. Jak daliśmy nim remis zrobić?
Nie mogę nikogo trafić.
No i dostałem flasha full. Ja leżę.
Jeden leży?
Ja mam full flash.
Jeszcze jeden jest? Nie, 33 na minus.
Kurde.
O nie. Ty masz dwie berety. Kurde, spieprzyłem to. On ma 67 HP. Jak się nie spojrzy tutaj, to będzie cud. Postaraj się go w głowę trafić. Może obchodzić niestety. Może być celowany nawet, bo jeszcze raz tego... O. I patrz, ja mówię, wceluj się w głowę i to zrobiłeś.
Ale dostałem takie drgawki nagłe.
<laughs> No ciekawe, czy to sobie właśnie nic nie było wyświetlone.
Ej, chłopcu mnie walił przez tego. Ej, chłop przez swojego tego. Molo, Alex.
Uwaga, flash leci.
Właśnie nim dostałem.
<laughs> Sorry.
Ale kurde. Jak on tu nagle przeszedł? Kiedy?
Uuu, dobra. Deadnął. 7-5.
No.
Zawsze taki wynik zawsze jest nerwówka. Ja mam taki plan, że w tym momencie właśnie będę taki chamski się skampię tutaj. Co o tym sądzicie? Kto komu zabroni?
Może być.
O, ile ty granatów rzuciłeś na raz?
Ja zrzuciłem dwa flesze, a tam nagle trzy kolejne.
A to ty chyba wszystkie granaty rzuciłeś, o ile się nie mylę. <laughs> Ładnie.
Leży. Drugie, mam tutaj drugiego. Mam tutaj drugiego, on ma minus.
Dobra.
On ma 15 HP.
Okej.
Trafisz go byle jakim strzałem.
Okej, dobra, poczekam sobie. Mam nadzieję, że stąd mi nie przyjdzie. Coś tam słyszałem.
No ja też właśnie. Strzały są.
No.
A to ja. Lewej. <laughs> Ale myślał, że się nabierzesz na fejka.
No.
Poczekałeś.
Dlatego są takie momenty naprawdę, w którym nie warto fejkować.
Dlatego daj bota.
<laughs>
Tak.
A też tam najmniejszy problem.
Proszę.
<laughs>
Dobra, najważniejsze, że wygrywamy. Hej, no i od góry wbił. Akurat by nie patrzyłem. No.
Nie potrafiłem się wcelować, o minus 80 dostał.
Chyba molem dostali. Jeden tu już wbija. Dostał dużo. Minus 62. 3.
Mhm.
Walnąłem w niego całe ammo.
Wycofał chyba.
Ale coś dostali jeszcze molo. Ten drugi powinien dostać. Sprawdź prawo. Mogą raszować. Albo dobra. Nie będę nic mówił. Drugi ma minus 65 chyba, lub tam 55.
Nie słyszałem go w ogóle, no. Dobra, najważniejsze, że po prostu nie przegraliśmy i tyle.
Emo. No właśnie, ej, bo my nie możemy przegrać już. Brawo.
Jeszcze gdzieś.
Jaką miał broń?
Kurde, myślałem, że to tamten był. Kałacha.
Dobra, mam już broń.
Nie to nie hałasuj, tak? Bo będzie cię słyszał.
Ja chcę, aby przeszedł, abyś ty mógł go dobić. Jest na górze.
Nie wiedział, spanikował wszystko.
Widzisz? To było 300 IQ, aby tak zrobić. To było planowane. 80% strzałów w głowę.
No. 16 killi na Inferno. Tak strzelają tylko najlepsi.
A ja miałem...
<laughs>
Bo ja nie mogę zobaczyć tego tabeli, ile miałem killi.
5. Tak jak powiedziałem wcześniej, że muszę pozbywać się tych skrzynek klar, bo muszę je się pozbyć naprawdę. To otwieramy. Już na początek czerwony przeleciał, nie? To jest po prostu niemożliwe, co się dzieje z tymi skrzynkami. <laughs> Żart tlenkowy. Dobra, jeszcze ta jedna. Co tym razem pójdzie?
To weź dodaj, bo ja wymieniam M i M.
<laughs> Jak ty...
Jak ty
Nie duś się.
to zobaczysz, co przeleciało na odcinku o kilka milimetrów, to by były milimetry, może centymetry, to po prostu nie wiem, co zrobisz. Ja się muszę skrzynek pozbyć.
Jeden, jeden. Dodaj mnie do poczekalni. Za samo odpalisz.
Jeszcze 12 skrzynek mi zostało. Także zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. Widzimy się w następnym materiałach. Siemka.